Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Anduin versus Uther.
I will fight with honor.
Hej, hej.
The light shall bring victory.
Witam serdecznie w randze osiemnaście, ale mi się karty trafiły jak rany Julek. Dobra. Zaczynam i... O, oj. Mm, zobaczymy, co tu wpadnie. Ach!
Job's done.
To nie poszalejemy. Zobaczymy, co to za paladyn po drugiej stronie. Bo jak taki szokadin, to będzie mi ciepło. No. No naprawdę? Dlaczego takie drogie mi się trafiają sztuki, co? Macie jakieś pomysły w tej materii? No w trzeciej turze już coś wystawię, ale... Co zrobi nasz paladyn? Pewnie coś złego, co? A, takie historie. No dobra.
The damned stand ready.
Job's done.
Okej. No, teraz będą się pojawiały wredniaki. Nie mam nic, żeby mu ten miecz zniszczyć, więc... O. No, proszę państwa, co za nieprzyjemna sprawa. Ale zagrajmy to tak.
My fate is sealed.
Okej, nie będzie tak źle. Udało się jakoś tam wybronić w tej sytuacji. Jest bardzo przyjemna broń. Bardzo przyjemna broń, zwłaszcza jeżeli trafi się na początku. Okej, ale my mamy tanka. Gorzej jak zacznie buffować tego. Z dobrą ręką zaczął. Ja miałem trochę gorszą, ale, ale okej. Powiedzmy, że teraz już piąta tura, więc coś się da tutaj zrobić. No, bardzo dobra karta do użycia w następnej turze. Jest drugi tank, gdyby coś. Jest e, mroczny kultysta.
Reporting for duty.
Okej. Okay. O, to można by nieźle wykorzystać, co? Ale jak? Hmm. Może zróbmy tak.
Let me change your mind.
I zadajmy trochę obrażeń. No mam teraz niezłą sytuację, muszę przyznać. Mimo że ten tu wredniak jest pięć trzy, mimo że ten miecz tu jest na łapie, to nie jest źle. Zbliżamy się do siódmej tury. Zaraz mu ukradniemy coś tu.
To Northrend!
Ouch. Bardzo niefajna rzecz. I on mi tutaj... Ale okej, nie ma dramatu. O! Jak to się ładnie poskładało nam tutaj, prawda? No, jeszcze tego jakbym wystawił, to by była niezła rzecz, ale... Och! Fajnie. Skopiowałem mu miecz, znaczy ukradłem mu miecz. Nie, skopiowałem. I sowę, bardzo fajne karty. Jemu osiem życia zostało, jak on się nie zacznie leczyć, to w następnej turze będzie po sprawie. Hmm. Czyżby miało być po sprawie? Czyżby szczęśliwym zbiegiem losu udało mi się zakończyć tą grę szybko? No ja na stole mam, mój Boże, jedenaście obrażeń, w ręce jeszcze cztery, z miecza plus to. No, no, no. Czy mój przeciwnik da radę się wybronić? No nawet gdyby, powiedzmy, że ma konsekrację. Konsekracja.
Reporting for duty.
Musiałby jakiegoś tanka wystawić tutaj.
My shield for Argus!
Okej, co nam się... Okej. No dobra, dobra. Tak to się poukładało. Co możemy zrobić? trzy, trzy, trzy. Mm-hmm. No dobra. Zrobimy to tak. Wyciszymy któregoś z tanków, drugiego zabijemy.
The battle!
Tak. Tak. Tak.
Your turn to bleed!
I tak. No dużo szczęścia w tej. Dobre karty poszły. W przeciwieństwie do mojego przeciwnika. Jej!